Cześć! Dzisiaj mamy jubileuszowy 10. odcinek raportu w ŁKS TV. Ze mną jest Kuba Kostyrka w zamian za Damiana Guzika.
Witam wszystkich. Niestety przepraszam za kolegę, ale wypadły mu nagłe sprawy prywatne.
Jak się czujesz po debiucie w Łódzkim Klubie Sportowym?
Fajnie, że trener dał mi szansę, bo wiadomo, miałem kilkutygodniową kontuzję. Super, że tyle ludzi przyszło. Dlatego chcę też podziękować w imieniu drużyny, że tyle ludzi przyszło. Na pewno to jest dla nas wielki doping.
Czuliście wsparcie z trybun?
Tak, na pewno i to dużo nam pomogło.
Któraś piosenka, przyśpiewka kibiców Łódzkiego Klubu Sportowego wpadła ci szczególnie w pamięć?
Żenia gol.
Żenia gol.
Tak.
Kiedyś może będzie Kostyr gol, zobaczymy.
No, zobaczymy. Na razie trzeba się skupić na teraźniejszości.
Tak, czyli przygotowujecie się już do meczu z Ruchem Wysokie Mazowieckie, tak?
No tak, już skupiamy się na następnej kolejce.
Trener Marcin Pyrdoł był zadowolony z wyniku inauguracji rundy wiosennej, czy raczej miał do was uwagi z gry?
Na pewno fajny wynik był, wygraliśmy 5-0, ale zawsze wyciągamy wnioski z każdego meczu, czy to jest wygrana, czy przegrana. Na pewno jest co analizować.
Rozmawialiśmy na obozie w Grodzisku pierwszy raz z tobą. Mówiłeś, że masz dużo spraw jeszcze do ogarnięcia sobie w Łodzi. Jak to teraz wygląda? Już spokojnie, wszystko pozałatwiane? Jesteś w stanie skupić się w 100% na piłce, na grze u nas?
Tak, już w 100% jestem do dyspozycji trenera, skupiam się tylko na treningach, wszystko sprawy prywatne już mam załatwione.
Podoba ci się w Łodzi?
Tak, bardzo ładne miasto.
<clears throat> Następnym gościem będzie Łukasz Kopka, dlatego go wprowadzimy trochę. Powiedz mi, czy pomógł ci się w aklimatyzacji? Wiem, że graliście razem w Gdańsku. Coś powiesz o nim?
No tak, to mój bardzo dobry kolega, już długo, kilka lat temu graliśmy ze sobą już od juniorów i na pewno był dla mnie tutaj wsparciem, jak przychodziłem.
Dobra. To teraz was zaprosimy na krótką przerwę, w której zobaczymy pierwszy z pojedynków siatkarek z piłkarzami i po przerwie zobaczymy się z Łukaszem Kopką.
Dziękuję.
Izabella Szyjka.
Damian Nowacki.
Jak nazywa się dzielnica Łodzi, na której znajduje się Atlas Arena i Stadion Miejski przy ulicy Aleja Unii Lubelskiej 2?
Karolew.
Nie.
Jak nazywała się trybuna stadionu ŁKS-u, na której zasiadali najzagorzelsi sympatycy Łódzkiego Klubu Sportowego?
Galera.
Brawo.
W latach 80. siatkarki ŁKS-u zdobyły jedyne w historii Mistrzostwo Polski. W którym roku? Można pomylić się o 2 lata.
Nie wiem. 1983.
Brawo.
Dokończ pierwszy wers popularnej pieśni śpiewanej przez kibiców ŁKS-u na meczu ich drużyny. W naszym mieście Łodzi, gdzie?
Łódeczka w herbie jest.
Brawo.
Którym zawodnikiem nazywa się potocznie kibiców drużyny siatkarskiej, którzy wspierają dopingiem swój ukochany zespół? 11. zawodnikiem, siódmym zawodnikiem czy szóstym zawodnikiem?
Siódmym zawodnikiem.
Bardzo dobrze.
Z kibicami których polskich klubów przyjaźnią się sympatycy ŁKS-u?
Z kibicami z Bydgoszczy.
I?
<laughs> I z tych. <laughs> I z tych. I z tych. I z tych. 3-2, jest!
Jesteśmy po przerwie z zapowiedzianym gościem Łukaszem Kopką.
Witam serdecznie.
Zagrałeś też w ostatnim meczu z Huraganem Wołomin, grałeś na skrzydle. Odpowiada ci ta pozycja? Bo wiemy, że też trenowałeś w środku pola.
Ciężko powiedzieć, czy odpowiada. Gram tam, gdzie trener mnie stawia, można powiedzieć. I to nie ma znaczenia, czy wolę grać w środku, czy na boku pomocy. Tak jak
A gdzie się lepiej czujesz? Pewniej.
całe życie w Lechii Gdańsk grałem w środku pomocy i nie ukrywam, że czuję się tam jak w domu. Ale tak jak mówię, gram tam, gdzie trener mnie wystawi i
Chyba ci to nie przeszkadza. Już drugą rundę praktycznie zacząłeś wczoraj, w niedzielę.
tak, to już druga runda leci. Też nie ukrywam, że wcześniej w Lechii Gdańsk zdarzały się mecze, gdzie z konieczności musiałem zagrać na boku pomocy i oswajam się, tak można powiedzieć.
Była tęsknota za ligową rywalizacją, za tą naturalną nawierzchnią, za kibicami?
No, oczywiście, że tak. Na początku meczu, jak wychodziliśmy i ten krzyk kibiców dodatkowo podniósł adrenalinę. No i tak, zdecydowanie tego brakowało przez te 3 miesiące.
Czy uważasz, że zagrałeś dobry mecz?
Czy zagrałem dobry mecz, to nie jest do mojej oceny, tak.
No tak.
Ja jestem zadowolony z wyniku przede wszystkim i z gry całej drużyny, bo zrobiliśmy to, co do nas należało.
To inaczej pytanie zadam. Czy trener jest zadowolony z twojej gry?
Szczerze mówiąc, jeszcze nie rozmawialiśmy, tak.
Rozmawiałeś? Jeszcze nie rozmawialiście.
Trener tylko kilka słów po meczu powiedział i przed treningiem o samym meczu, ale myślę, że zapominamy już o tym. To był nasz cel, można powiedzieć, to był nasz obowiązek, żeby ten mecz wygrać i tak się stało.
Przygotowaliśmy kilka pytań od użytkowników z forum i Facebooka. Pierwsze będzie od użytkownika Bakel. Czy masz jakiegoś ulubionego piłkarza, na którym się wzorujesz?
Ciężko tak jednogłośnie powiedzieć, czy jest typowo jeden zawodnik, na którym się wzoruję. Jest mnóstwo, mnóstwo naprawdę zawodników, którzy mi się podobają. Podoba mi się ich styl gry.
A taki idol z dzieciństwa, który wisiał ci nad łóżkiem. Na plakat.
Idol z dzieciństwa myślę, że Xavi Hernandez z Barcelony. Jeszcze jednak środkowy tak pomocnik.
Czyli jednak mimo wszystko środkowy pomocnik. Mam kolejne pytanie od Monka.
Jesteś z Gdańska, tak? Rozmawialiśmy o tym już z Kubą Kostyrką, pomagałeś mu się aklimatyzować. Czy tutaj w Łodzi się dobrze czujesz? Czy Łódź ci przypomina trochę Gdańsk? Ewentualnie jakie miejsca ci się tak kojarzą z miejscem rodzinnym?
Może te pierwsze takie pytanie. Czy podoba mi się Łódź?
Tak, tak.
Zdecydowanie tak. Naprawdę nigdy nie byłem w Łodzi tak, żeby przyjechać zwiedzać. Kiedy pierwszy raz przyjechałem, po kilku dniach odwiedziłem manufakturę piotrkowską. Naprawdę ładne miejsce.
A kończąc, widzisz swoją przyszłość tutaj w Łodzi? W ŁKS-ie?
Czy widzę? Myślę, że tak, że podoba mi się cały klub jako infrastruktura, ludzie, kibice oczywiście, stadion. Myślę, że jest to wszystko, trybuna, tak.
Trybuna na razie. Oby stadion.
Wszystko idzie ku dobremu, tak można powiedzieć.
Ostatnie pytanie jeszcze z Facebooka mamy. Jak to się stało, że wylądowałeś w Łodzi? Czyja to jest zasługa i czy jesteś tej osobie wdzięczny?
Jak wylądowałem w Łodzi, byłem związany kontraktem z Lechią jeszcze przez jeden rok. I przed zakończeniem poprzedniego sezonu dostałem telefon od dyrektora Przytuły, z którym się znałem już wcześniej. I przedstawił po prostu mi propozycję, może nie propozycję, przedstawił mi sytuację, jaka jest. Spytał się, czy nie chciałbym grać w ŁKS-ie, że mam spokojnie czas, żeby się zastanowić i to myślę, że tak, że dzięki dyrektorowi Przytule tutaj się znalazłem.
Długo myślałeś nad tą ofertą, czy raczej przyszła ci ona z marszu, chciałeś zmienić otoczenie?
Nie ukrywam, że chwilę się zastanawiałem. Dyrektor Przytuła wiele razy powtarzał, że ŁKS będzie chciał iść na awans, tak? I nie ukrywam, że to był główny czynnik, który spowodował, że zdecydowałem się na przyjście do tego klubu.
Czujesz, że jest realny awans?
Jak widać realny, tak? Wszyscy od początku myśleliśmy o tym awansie i z każdym kolejnym meczem można powiedzieć, że się napędzamy i uświadamiamy w tym, że możemy tą ligę spokojnie wygrać.
Ale najważniejszy jest chyba najbliższy mecz, najbliższy...
Oczywiście, że tak. Każdy mówi to samo, ale to jest prawda. U nas w szatni dosłownie każda osoba. Nie rozmawiamy w ogóle o kolejnych meczach, tylko myślimy o tym kolejnym małym kroczku.
W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Oglądajcie i subskrybujcie nasz kanał.
A ja zapraszam na internetową transmisję tych, którzy nie będą mogli zobaczyć meczu osobiście w Wysokim Mazowieckim.
Liczymy na zwycięstwo. Dzięki, do zobaczenia.
Dziękuję.